Cześć, witam Was na phpvideotutoriale.com. Jestem na etapie zarabiania kabli do mojego klastra Raspberry Pi, miód maliny. Powiem Wam szybko, o co chodzi z tym zarabianiem kabli. Nie wiem, czy kiedyś to robiliście, czy nie, ale warto spróbować. To jest kabel sieciowy, który miałem w szafie. Tu jest właśnie jego część wystająca. Wyciąłem sobie kawałek, który jest mi potrzebny, aby połączyć jeden z moich Raspberry Pi z hubem, tak, ze switchem, który znajduje się poniżej. Przyciąłem go na długość, zdjąłem koszulkę. Mam takie specjalne urządzenie do zarabiania kabli. Jak widzicie, tutaj mam do obcinania kabla. Tutaj jest takie wcięcie okrągłe z tej strony, w który wkłada się kabel. Zobaczcie. Wkładam kabel, naciskam, przekręcam go i jestem w stanie zdjąć koszulkę, tak? Zobaczcie z tej strony. Wkładam kabel, naciskam, przekręcam i mogę ściągnąć koszulkę. Ja już mam zdjętą, więc nie będę jej ściągał, ale po ściągnięciu koszulki zobaczycie taki widok. To jest kabel, zobacz, jest to jakaś ostrość. To jest kabel tak zwana skrętka. Jest on poskręcany, tak? Kiedyś był kabel BNC koncentryczny, tak jak kabel antenowy od telewizji. To jest starszy typ sieci, już raczej nie jest używany. 20 lat temu mieliśmy z chłopakami na kilku blokach założonych właśnie u mnie w Bydgoszczy. Właśnie sieć była zbudowana na kablu BNC, a to jest skrętka, która jest właśnie tak nazwana, ponieważ jest poskręcana. I żeby zarobić kabel, musimy te kable porozdzielać, porozkręcać, tak jakby rozłożyć się. Tak, mamy tutaj kilka par. Jest para pomarańczowych, jest pomarańczowy całkowity i pomarańczowy z białym paskiem. Zobaczcie, widzicie tutaj? Jeden jest cały pomarańczowy, a drugi jest taki pomarańczowy i widać tutaj pasek. Kolejna para to niebieski, niebieski cały i niebieski z paskiem. Tutaj mam właśnie ten z paskiem. Tak, a tu jest cały niebieski, jest zielony i zielony z paskiem i brązowy i brązowy z paskiem. Musimy te kable porozwijać i ułożyć je odpowiednio kolorami. Nie jest to tak, że sobie połączycie, jak Wam się podoba i to wszystko będzie działać. Tylko trzeba te kolory sobie jakoś dopasować. Są pewne standardy, ponieważ są takie jakby dwa podstawowe kable, dwa rodzaje kabli sieciowych. Taki zwykły, który jest połączony z switchem czy routerem, tak, który macie połączone na przykład komputery w domach do waszego switcha, który posiada modem i jesteście połączeni z internetem, lub taki kabel, drugi rodzaj, jest to tak zwany kabel skrosowany, czy crossover. Tak, zobaczcie, rozłożyłem to, czy kabel crossover, w którym para nadawania z odbieraniem się po prostu zmienia, tak, przyłączają się, że sygnał z nadawania wchodzi w drugim komputerze do portu z odbieraniem, a tam z odbieraniem z nadawaniem jest połączony, tak? Czyli Łączymy komputery je razem. Nie wiem, czy ktoś z Was kiedyś próbował łączyć komputer z komputerem bez użycia switcha czy jakiegoś innego urządzenia. Można to połączyć właśnie poprzez gniazda sieciowe Ethernet, ale trzeba mieć właśnie kabel skrosowany, tak? Crossover. Ok, powiem Wam, jak się układa te pary. Te pary układa się takimi kolorami. Z samego brzegu układa się pomarańczowy z paskiem, za nim zaraz pomarańczowy bez paska, czyli cały pomarańczowy. Później idzie zielony z paskiem, tak? Za nim układam zielony z paskiem. Za zielonym z paskiem idzie cały niebieski, tak? Trzymam to sobie jedną ręką. Tutaj zobaczcie. Widać coś tutaj na tej słabej ostrości. Nie wiem, co się stało z moją kamerą, ale jest dramatycznie. Tak, zobaczcie, tutaj gdzieś fokus jest troszkę daleko, więc nie zobaczycie pewnie kolorów, ale mam takie paski. Biały z pomarańczowym, później cały pomarańczowy, biały z zielonym, później cały niebieski, biały z niebieskim i cały zielony, i biały z brązowym i cały brązowy, tak? Te kable sobie układamy. Ja to zrobię na szybko, żeby tutaj nie układać Wam, bo to troszkę potrwa, jest to dosyć nieprzyjemna część składania tego kabla. Powiedzmy, że mam kolor ułożony tak, jak powinny być. Tak, odmierzam sobie, układam je sobie porządnie, tak żeby tworzył się jeden pasek. Zobaczcie, mam stworzony taki jakby jeden pasek. Tak. Przycinam końcówki, żeby równo się kończyły. Jak widzicie, nie kończą się równo. Przycinam sobie tą częścią noża tutaj. Przycinam sobie, wkładam tu i je ciach przycinam, żeby było równo. Wtedy biorę wtyczkę, tak, RJ45, wkładam tutaj i patrzę, czy równo się wsuwają tak, jak ułożyłem kolory. Tak, dociskam do końca, nie za mocno i patrzę, czy kolory mi pasują z jednej strony i z drugiej strony. Oglądam wtyczkę i patrzę, czy wszystko się zgadza. Da się to podejrzeć, ponieważ widać dobrze te białe paski. One są troszkę zakręcone, także będzie je gdzieś tam widać. Jeżeli wszystko jest ok, trzymam moją wtyczkę. Patrzcie, tu mam moją zaciskarkę. W ten sposób. Wsuwam tutaj wtyczkę razem z kablem. Nie będę tego teraz robił, tylko pokażę, jak to się robi. I zaciskam to, tak? Zaciskam, wkładam do końca i zaciskam. Nie za mocno, ale też nie za słabo. Usłyszymy taki klik. To znaczy, że piny we wtyczce, takie tutaj się znajdują metalowe, tak? Widzicie, żółte. Tak? Te miedziane piny się powbijają właśnie w te kable i będą trzymać go na miejscu. Na koniec, jeżeli macie taką osłonkę, to zaciągacie ją na wtyczkę i wtyczka już jest przygotowana, tak? Nie jest to trudne, ale wymaga troszeczkę cierpliwości.
Tak, ja jeszcze mam trzy kable do złożenia. Pokażę Wam, jak wygląda moja malinka po złożeniu wszystkich kabli.